Rok 2020 zapamiętamy na długo jako trudny i z pewnością przełomowy. Niemal z dnia na dzień zostaliśmy zamknięci w domach i w dużym stopniu zamieniliśmy świat realny na rzeczywistość wirtualną. Jeszcze bardziej niż przed pandemią zaczęliśmy dbać o siebie nawzajem. Nierzadko najbliżej potrzebujących były organizacje pozarządowe, które odgrywały wyjątkową rolę w niesieniu pomocy. W tym roku w konkursie S3KTOR Miasto Stołeczne Warszawa postanowiło nagrodzić inicjatywy, które służyły przeciwdziałaniu i łagodzeniu skutków epidemii COVID-19. Chcemy w ten sposób podziękować organizacjom, które wspierały mieszkańców Warszawy w tym trudnym czasie. Działania organizacji skupione były przede wszystkim wokół najbardziej potrzebujących wsparcia grup seniorów, dzieci i młodzieży, a także osób w kryzysie bezdomności. Ich działalność dowodzi odpowiedzialności społecznej, solidarności i empatii. Świat zmienia się dynamicznie, ale dzięki takim inicjatywom możemy być pewni, że zmierzamy w dobrym kierunku.